Czy Piotr Fronczewski pokona problemy ze zdrowiem? Dlaczego ukrył się w cień? Jakie sekrety i ciekawostki skrywa w sobie słynny aktor? Czy przyszłość wybitnego artysty zakończy się jak w bajce? Odpowiedzi na te pytania możesz otrzymać, słuchając naszej pełnej niedopowiedzeń audycji. Przenieś się do świata magii wróżb i astrologii, by poznać przeszłość i przyszłość Piotra Fronczewskiego.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
W ostatnich latach Piotr Fronczewski usunął się nieco w cień. W mediach pojawia się bardzo rzadko. Wybitny aktor jednak jest wciąż aktywny zawodowo. Wiosną był gościem na konferencji prasowej Akademii Pana Kleksa. W latach osiemdziesiątych właśnie Piotr Fronczewski wcielał się w tytułowego bohatera. Teraz rolę główną dostał Tomasz Kot. Jednak o panu Piotrze jeszcze usłyszymy. Piotr Fronczewski stworzył szereg niezapomnianych ról, głównie filmowych i serialowych. Znamy go między innymi z filmów Akademia Pana Kleksa, Cesarskie Cięcie, Dzień Świra oraz z kultowego serialu Rodzina Zastępcza. Sprawdził się również jako wokalista o pseudonimie Franek Kimono. Mówi się, że gwiazdor ma problemy ze zdrowiem, dlatego jest go znacznie mniej w projektach artystycznych. Postanowiliśmy razem ze znaną i cenioną wróżką, numerologiem i tarocistką Agnieszką Skrzypczuk postanowiliśmy przyjrzeć się, co czeka, zajrzeć w przyszłość gwiazdora. Piotr Fronczewski zabłyśnie jeszcze na ekranie. Znów na chwilę będzie o nim głośno. Widać też jednorazowy zastrzyk gotówki. Aktor najlepiej czuje się w otoczeniu najbliższych. Teraz docenia rolę rodziny znacznie bardziej niż kiedyś. Obecna stabilizacja bardzo mu odpowiada, ale większej radości w jego życiu nie widać. Żona trzyma go mocno w ryzach, choć mają za sobą wiele burzliwych lat. Pan Piotr w życiu zawsze kierował się sercem i to wielokrotnie przysparzało mu problemów. Teraz powinien zadbać o swoje zdrowie, szczególnie o nogi, gdyż jakiś czas temu miał poważne problemy z chodzeniem. Nie powinien bagatelizować tych spraw. Wskazana rehabilitacja.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.